Dobra. A, czekaj, trzeba questa wziąć, tak?
Nie, tutaj możesz z nią jeszcze pogadać.
Dzięki za radę, Ezgi, ale kiedy mówiłaś, że przekonali Kana, żeby sobie poszedł, nie miałaś na myśli tutejszych, prawda?
A, dobra, to pogadam chwilę.
Nie. Ci tak naprawdę nigdy nic nie robią. Nie mogli się pozbyć Kana od wielu miesięcy. Dlaczego mieliby to zrobić teraz?
Nadal unikasz odpowiedzi.
Wciąż nie wiem, czy zasługujesz na odpowiedź.
No tak, ale wygnanie kogoś tylko dlatego, że był nieuprzejmy, to chyba lekka przesada, nie?
Możliwe. Ale tylko cienki mur dzieli nas od bandytów, zombie i cholera wie czego jeszcze. Wystarczyłby jeden facet z niewyparzoną gębą, żeby to rozwalić.
I nie masz z tym problemu. Jeśli nie znajdzie schronienia, umrze.
O, daj spokój. Jesteś z miasta, znasz takich jak Kan, prawda?
Nie ma sensu pytać, o co się pokłóciłaś z ojcem, prawda?
Nie. Nie ma.
Tylko ty tu ze mną w ogóle rozmawiasz.
Cóż, rozumiem ich podejście, ale nie muszę pochwalać ich metod, prawda?
Więc wolelibyście, żebym sobie poszedł.
No wiesz. Nie. Słuchaj, wszyscy tu przywykli do tego, że ktoś się nimi zajmuje. Wszystko dzięki matce i jej sługom.
Jej sługom?
Po prostu pomóż ludziom, dobra? Zrób coś efektownego, a wkrótce sam zobaczysz, jak to jest.
Dobra, wyczerpałem już wszystkie tematy.
To jedziemy.
Dobra.
Hop.
Tylko teraz trzeba tu zawrócić jakoś. Dobra.
Kre...
Czekam na ciebie może trochę.
Już jadę, tylko nawracam. Mm.
Dobra, na pół biegu jadę.
Jestem. Dobra, jestem, jestem. Gaz do dechy. Wow. I kamienie po drodze.
No, jest tam jakiś duży kamień jeden. W sumie chyba można by paliwo zdobyć z tych pojazdów, ale...
No, można by je przeszukać.
Ale dobra, jedziemy na razie. To może poza nagraniem sobie poszukamy paliwa, teraz sobie...
Hello, my friend. Woohoo! Zombiaczki. O.
Ile ich tu jest? O matko, co, co to będzie?
Kosiarka.
Oj! Aż się trochę porozbijałem z tego wszystkiego.
Tro- Trochę wolno mieli ten silnik.
No.
Kurde, nie trafiłem trochę.
Wzrost, wzrost poziomu kierowcy. Osiągnięcia na Steamie.
Wow. Nie mogę trafić tych zombiaków.
Już jesteś w stacjach?
Nie, kręcę się obok i rozjeżdżam zombiaka.
O.
Tylko nie mogę ich trafić, już trochę mało ich jest.
U mnie jest całkiem spora gromadka.
Oj, jakiś mur wjechałem. O cholera. Trochę utknąłem. Utknąłem. Dobra, ale dało się cofnąć. Ty widzę, tak na, na bogato jeździsz.
No jak?
Dobra, ja też trochę teraz pojechałem w jakieś lepsze miejsce. I strasznie wolno mieli, masz rację.
Się kręcę tutaj cały czas.
Dobra.
O, tutaj ładna kubka się ich ustawiła.
O, wzrost poziomu kierowcy dopiero teraz mam.
Ja już zmieliłem dwustu zombiaków, bo mi po-, przyszło osiągnięcie ze Steama.
To nieźle. Ja jeszcze jeżdżę po nich trochę. Zaraz mi się paliwo skończy.
Naprawdę? Ja mam jeszcze całkiem sporo.
Znaczy mam tak... Nie wiem, ile... Tak w sumie przeciętnie.
Ja mam z jedną trzecią jakoś.
No to pewnie też mam coś takiego, chociaż nie wiem.
O, trzeci poziom kierowcy.
Ten tak szybko to wbija, kurde.
Się wie, gdzie się ustalić.
No tu jest ich sporo. Kurde, uderzyłem w coś.
Ja też w zombiaka.
A ja w ścianę.
Hmm. Hello, my friend. Nie, nie, nie. Cholera, to ja nie chcę atakować.
Ale to wygląda... O, już mam pięćset. Chyba. Osiągnięcie pięćset było, nie wiem co to za osiągnięcie.
To, że na pięćset zombiaków do osiągnięcia ileś zmieliłeś.
A, nawet nie zauważyłem, bo tak się zafascynowałem tym.
No całkiem fajna zabawka. Nie powiem.
Nie powiem. Ja będę musiał ustalić limit na osiemnaście lat. Takie widoki są fajne. Ale... Dobra. Nie mogę przejechać przez to?
Dobra. Mam sto dwadzieścia pięć, a ty masz więcej.
dwieście dwadzieścia pięć.
Eee, ekonomiczna jazda mi się włączyła już. Życzenie.
Mi też, mi też.
Eee, nie mogę zamknąć. Musisz chyba ty potwierdzić. O, dobra.
Tak. Ja po prostu czekam na ciebie, aż potwierdzisz przy nagraniu, nie?
Wzrost poziomu. A, a to tam w sumie takiego nie trzeba potwierdzać raczej.
Nic takiego nie przewinę.
Chcę sobie skoczyć sobie chcę z tej rampy.
Za to też chyba są punkty, jeśli dobrze pamiętam.
No właśnie tak myślałem, ale chyba za, za słabo skoczyłem. Bo zaraz wszystkie zombiaki tu wytłuczemy.
No, to i tak się zaraz zrespią.
Kurde, nie trafiłem.
Podejrzewam, że zrobimy to ze stacją pomp i zaraz znowu będziemy mogli się tak bawić.
To fajnie w sumie.
O!
O kurde, ile ich tu było. O, jak soczyście. O, znowu, coś tam często ciebie pociągi jeżdżą.
No, taki to urok mieszkania przy torach.
O, znowu szukanie elementów do łazika.
Najlepszym sposobem na zdobycie elementów do wytworzenia. Czyli z tego, co wychodzi, najlepsze elementy do łazika będą pod pojazdami. Trzeba szukać pojazdy wojskowe.
No, sporo wojskowych też tu widzę.
No właśnie, jednych wykosiłem i im przeszukałem. Halo, Kyle. Przesiądź się. O,
Dobra, już, już ma na czerwono paliwo.
ja też, ale chcę wysiąść. Może przy tych wojskowych będą jakieś beczki.
A przy wojskowych ludziach czy pojazdach?
Pusto. W pojazdach. O, mam jedną butelkę z benzyną.
sto siedemdziesiąt pięć już mam. Tu widzę jakieś policyjne pojazdy, ale wojskowych.
Wojskowe są tam dalej trochę. Musisz jechać pod to.
A dobra, na razie sobie pokoszę trochę zombiaków.
O, ale chamski zamek, no.
W sumie wojskowych.
Dobra. Trzeba wykończyć to mordobicie.
No, no, no. Tak cały pierwszy odcinek zajdzie na...
Powoli. Powiem... Znaczy nie, to będą już chyba ze dwa odcinki, bo to już z godzinę pewnie nagrywamy.
Już?
No, to szybko leci. Bo już pewnie dwudziesta pierwsza, ile? trzydzieści?
No jest godzina dwudziesta pierwsza.
A, no to tak z godzinka, no może czterdzieści minut nagrywamy. Gdzieś tak jak będzie w pół, to trzeba będzie...
O. I, i już się zombiaki zrespiły.
O. Oj, cały czas uderzam w te kurde. Jechałem tutaj... Przyjechałem przez drzewo. Ciekawe.
Dobra, chodź tutaj.
Dobra, czekaj, tutaj sporo zombiaków, już tylko, tylko je wykoszę. Dobra, to już jest rura. Poziom wzrostu kierowcy, dobra. Już jadę do ciebie, bo już mam mało paliwa.
Halo, halo. To właśnie ja mam trochę, to ma właśnie chcę się podzielić z tobą.
Właśnie jadę, jadę, tylko że kurde, ałać, ałać, drzewa, ałać.
Trochę sam dotankuję.
Ale znowu zaryłem.
Dobra, dwie beczki. A ile ja miałem? Tak, dobra. Eee, gdzie ja mam to? O, butelka z benzyną razy dwa. Upuść wszystkie. Dobra, łap.
Gdzie to jest?
Eee, tu. Taka żółta buteleczka.
Dobra, mam.
To sobie dorzuć.
Dobra, jest.
Autoalarm, nitro. A, wezmę mechaniczne wytworzenie części. Uwaga, zombiak! Ty no, panie.
Czekam na sobie coś takiego, co sieka. O.
Dobra, to lecimy do pompowni. Co się gapisz?
Ty czego rozwalić?
Nie. Musimy <clears throat> znaleźć wejście.
A już myślałem czego rozwalić. No i zrobimy tego questa, pójdę się kąpać i potem znowu możemy ponagrywać.
Dobra. Nie ma problemu.
Podejdź tutaj, koleś.
Dobra, porozmawiaj z tymi.
Każdy klient na wagę złota.
Wy tu naprawdę coś sprzedajecie?
Wodę! Czyściutka! Nie ma po niej sraczki w smaku jak dotyk anioła. Za trzy litry tylko dziesięć kilo żarcia. Można też płacić złotem.
Tyle jedzenia za wodę? Za oddychanie też trzeba tutaj płacić?
O, pan chce się targować. Popatrz w dół, dupku, widzisz? To Azor. Rzucamy mu tych, co się targują. Chcesz coś może dodać? Chociaż w sumie mogę wymienić wodę za twoją bryczkę.
Ała.
O kurde, spadłem do tego.
Oj, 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 ja też.
To trzeba stąd... O fuck. Ja stąd się ewakuuję.
No bo trzeba. No już idę, zaraz. Tak ci mordę obiję, że cię matka nie pozna.
Czy...
O ty, nożem rzucasz?
Dobra, już nie rzucę.
No hej.
Hehe, byłem szybszy.
O.
Strasznie nieekonomiczna ta spluwa.
Aha, ktoś jeszcze o pomoc woła.
Kurde, nie mogę... Stoję...
O cholera! Każdy ma broń tutaj.
No, a coś ty myślał.
A, uprzedziłeś mnie.
No. Bo ja sobie strzelam.
Pokonaj bandytów, no. Jest tak to krzyczy.
Dobra, trzeba pozbierać trochę broni, moim zdaniem.
No to zbieraj sobie.
Bo może się przydać. Szczególnie jakiś karabinek. A już mam brak miejsca w ekwipunku. Dobra, może starczy. Gdzie ty jesteś? Na górze tam jesteś.
Tak, ja już wszedłem.
Brak miejsca w ekwipunku, dobra. Dobra, już jestem.
Może tu? Nie. Zamknięte.
O, może tu się...
Tu będzie bezpieczna strefa, coś widzę.
No właśnie, tu będzie można ekwipunek oddać, bo mam już przepełniony. To jakieś tamte noże do rzucania czy coś będzie można zdać.
O, hello!
Matko święta, błagam, chroń mnie.
Mamy zakładnika uwolnić.
Poproszę bardzo, wolniej.
Dobra.
Jazir mnie przysłał. A w zasadzie to Ezgi. Jesteś jednym z trzech zaginionych?
Ostatnim z trzech. Jestem Ali. Resztę rzucili tej ich bestii.
Posłuchaj, Ali, coś tutaj musi jakoś działać. Inaczej bandyci nie mieliby ani kropli wody.
Bandyci mają tu wodę, ale na farmie już brak. Może da się jakoś przekierować?
Dobra, włączę jakieś tutaj
No dobra. Trzeba spróbować.
przepompownie.
Trzymaj kciuki. Jeśli nic nie schrzaniliśmy, to za parę minut na farmie znowu będzie woda.
Czemu mam przeczucie, że coś schrzanił?
No, pewnie tak.
Coś nie działa. Dlaczego to nie działa?
No. O, woda się leje.
O kur...
I zalała generatory.
Serio?
Musieli zamknąć. A wszystko tu jest w chuj stare. Jak rury walną, to będziemy w czarnej dupie.
Otworzę ten zawór. Gdzie on jest?
A skąd mam kurde wiedzieć? Na pewno nie ma go tu. Idź wzdłuż tej rury. I śpiesz się do cholery.
Dobra.
Idź! Ja spróbuję od tej strony. Idź! Migiem!
No biegnę.
Me too.
Cholera. No i żeś mnie zastawił.
Jestem z tobą. A, zostawiłem cię, dobra, już, już. Odpalam brykę.
To jedziemy.
Eee, to prowadź.
Wzdłuż rury.
O kurde, uderzyłem w słupek. O, uszkodzone części. Aha, dobra. Kurde, znowu zahaczyłem jednym kołem.
Dobra, może mi się uda.
Dobra, już jadę. Jeszcze moja jazda jest niezbyt... niezbyt dobra.
Wow, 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 wow.
Co się dzieje?
Nie, po prostu nie miałem nic, a nagle mi się zombiaki znikąd pojawiły.
Aha. Taki render na propsie.
No, taki szybki
Wow. Ty, nie żyję.
render.
Co jest?
Zginąłeś?
No?
Lol.
Jechałem sobie, nagle zginąłem. Jakiegoś zombiaka wjechałem. I zginąłem.
A, może w tego dużego.
No, kurde.
No gdzie jest koniec tej rury?
Dobra, to co by się może uda. Bo ja...
Może, oby.
Bo na jakimś zadupiu jestem teraz.
A ja w ogóle końca rury nie widzę.
To nic najwyżej się powtórzy.
Ali, jestem w jakiejś pompowni. Tu kończy się rura.
Szukaj głównego zaworu, kurde! Jebany alarm wciąż się drze!
Dobra, biegnę, biegnę.
Dobra, ty dałeś radę, ja niestety nie.
No, jeszcze nie dałem. No skacz.
Czekaj, gdzie jest moja bryka w ogóle?
Gdzie tu jest wejście do tego? Chyba nie dam rady.
To nic najwyżej powtórzymy.
No, skacz! Crane. Dobra.
Kurde, nie mogę tego pojazdu znaleźć mojego.
Gdzie to jest? Tu. A, siedem sekund! Uff! Dwie sekundy przed czasem.
Ale udało się, ale to miejsce już było zalane. Co, co teraz? Po prostu czekamy?
Tak. Teraz to już tylko kwestia czasu.
A, bo ty tu jesteś.
Czyli jest okej?
No jestem, jestem.
Jest lepiej niż dobrze.
Tak mnie zrespiło dziwnie.
Chyba ocaliłeś nam wszystkim tyłki. Wracaj na farmę. Powiem Jasirowi, że jesteś w porządku. No, jak na obcego.
Wow, jesteśmy w porządku.
Chociaż jesteś dosyć daleko, a jestem na samym środku zombiaków.
To sobie możesz poekspić.
No, tylko że wiesz. Jestem pieszo.
A.
Zabij najwięcej zombie.
Przyjechać po ciebie?
No, przydałoby się, bo tak...
Pojadę. No to...
E, dobra. Jedź. Wydawało mi się, że kiedyś można było stąd wstać i strzelać.
Bo można. Yy, Y naciśnij.
No, to mnie wywróciło z pojazdu.
Pod... Tak? Ja myślałem, że...
No.
Bo coś nacisnąłem, mi się wydawało, że to właśnie wsiadanie.
Dobra, jedź, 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 bo zaraz nas zjedzą.
No i ja zjem. Bo coś nacisnąłem i on mi się wychylił, jak wsiadł do tyłu, także...
Czekaj, coś tu będę próbować.
Może po prostu gałkę w górę?
O, kurde, ty to jest jednak mistrz.
Co, wychyliłeś się?
No, nie widzisz?
No. Dobra, chodźmy do tych.
Dobra.
To cud. Jakiś cholerny cud.
Nawet nie wiesz, ile to dla nas znaczy. Już od miesiąca mieliśmy skażone studnie. Ludzie coraz bardziej chorowali. Może błędnie cię oceniłem, przybyszu.
To może odpowiesz mi teraz na moje pytanie. To lekarstwo.
Chodź za mną.
Jazir, w Haranie kończy się antyzyna. Szukam czegokolwiek, co mogłoby ocalić moich przyjaciół. Jeśli macie coś, cokolwiek.
Tak, przybyszu, mamy. Mamy naszą wiarę i modlitwy do matki.
Wiarę? <laughs> Wiarę w co? Nie chcę wyjść na buca, ale serio? To dzięki modlitwie nie przemieniacie się w zombie?
Na tym polega twój problem. Brak ci wiary, tak jak innym obcym. Wierzymy w matkę, a ona nas chroni. Nie potrzebujemy żadnej antanzyny, czy jak tam to nazwałeś.
Dobrze, już, dobrze. Jest jakaś szansa, żebym mógł porozmawiać z tą waszą matką?
Ona jest święta. Rozmawia tylko z tymi, którzy należą do bezlicych. Ale może, może zdołasz zwrócić na siebie ich uwagę, jeśli wystarczająco się nam przysłużysz.
W tej chwili zgodzę się na wszystko. O jakich przysługach mówisz? Czego potrzebujecie?
Mówisz poważnie? <laughs> No to dobrze. Ja zajmuję się tą farmą, a mój przyjaciel Bilal dba o bezpieczeństwo stacji benzynowej pod miastem. Rozejrzyj się, a znajdziesz więcej roboty niż jeden człowiek może wykonać.
O. No to chyba mamy dostęp do benzyny.
Mhm, tak. Mm, to co? To robimy przerwę?
Możemy zrobić.
Dobra. A więc tak, e, już by wyglądał chyba już drugi odcinek z tego będzie, bo myślę, tak już nagrywałem ponad godzinkę. Myślę, że podzielę to na dwa, więc... E, więc cóż, my się widzimy za chwilę z Furtim, natomiast e, wam to trochę po-, podzielę. E, no i cóż, dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że wam się to spodobało. Chociaż nie wiem, ten dźwięk wydaje mi się w tej innej postaci niż ta główna, jakiś taki jakby mono był jakiś taki w oddali, nie wiem, jakoś tak trochę to dziwnie brzmi. Ale zaraz zobaczymy, jak to wyszło. No i cóż, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!
Heja!